Witam Państwa. Plan na ten film miał być inny, a dokładniej ten film miał być w ogóle inny, bo miałem nagrać na temat obecnej dramy dotyczącej strajku supportów, ale stwierdziłem, że jednak to odpuszczę, jakoś nie siadło mi to nagrywanie. Oczywiście zacząłem nagrywać i stwierdziłem, że jednak mi to nie pasuje, tak więc wrzucam tutaj filmik z ciekawej rozgrywki właśnie na healerze, a jeśli będziecie chcieli posłuchać, co mam do powiedzenia na temat dramy lub w ogóle dowiedzieć się, o co chodzi z tą dramą, to dajcie mi znać, a może nagram coś takiego. A tymczasem zapraszam do oglądania, myślę, że całkiem ciekawego meczu na supporcie. Dobra, ciekawe bany tu poleciały.
You'll need a top-notch team to win this one. thirty seconds before you attack.
A, tak, była jeszcze taka sytuacja z jakimś healerem, tylko on ciężko powiedzieć, jaki miał nick, bo tam jakieś te, te, te takie chińskie znaczki, ja się na tym nie znam.
Get ready. Yeah, I can play you a few of my tracks after the battle if you want.
A, I typ u mnie w teamie, jak, jak grał, grał supportem, grał Mantis, a drugim supportem był Adam Warlock i przez to nie mieliśmy heala i żaden nie chciał zmienić.
That's surprisingly on brand.
A potem w następnym meczu trafiłem tego, co grał Mantis, a, i on był właśnie w przeciwnej drużynie.
The battle starts in five, four, three, two, All you need to do is capture the mission area.
I tam już zmieniał i grał wszystkim.
Got it?
No to może ten Freezer faktycznie. Ale ten z Mantis też mnie zirytował, bo ja rozumiem, jak chcę grać Mantis, niech gra Mantis, tylko no Mantis też się robi damage'a. No to jest taki, powiedzmy, ofensywny support.
Do I throw like a girl?
Uhuhuhu. Ale dostał Freeza.
It's okay, admit it.
Ale dostał Karola Wiśniewskiego na ryj.
Frozen Spirit! We're finding our groove.
Ech, myślałem, że ją uśpię. Eee, dobra. Elegancko. Bez większych zastrzeżeń. W sumie to nawet bez w ogóle zastrzeżeń chyba bym powiedział. Nikt nie padł, więc...
Help get that vehicle to its destination.
Oby tak dalej, oby tak dalej.
That one hurts. Snowball fight. I suck.
Hehe. Mój ci on, mój ci.
I am ready to put on a show.
Dobre ulty, właśnie zmarnowali dwa.
It's okay, admit it. You need me. Help! I'm hurt.
You're halfway there. Keep going! An ancient mystical squirrel?
Oj, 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 oj. Judge Jury. Tu będzie ciężko ustać. A! Kurde, nie miałem right clicka jeszcze. O nie. Wait, what? Oho, jeszcze kapitana wzięli. Jeszcze tego mi brakowało. E? The thing is... <laughs> Aha, bitch!
Thanks so much.
Ja wezmę apteczkę, pozwolisz? <laughs> Come on! O, come on! No jak low H P uciekł ten kapitan, no.
In the face.
Będzie nam wchodził znowu na backline, irytował ludzi.
Be your best self.
No i teraz będziecie za nim biegać, tak?
I don't have to be center stage.
No dobra. Iron Fist się nim zajął. A jak miał low H P, to wystarczyło chyba dobić tylko. Żeby ta Psylocke ulta nie odpaliła, to może i sam bym go dobił.
That one hurt. I don't have to be center stage. I was worried. I Chi.
Nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że support to nudna rola. Taką nudą się fajnie gra.
Almost there. Don't turn back now.
Wielkie k***a strajki, bo niedoceniani.
There they are.
No, M V P mi zabrali.
I am ready to put on a show. An ancient mystical squirrel? Oh, I've seen it all.
No kurna, nie mogę trafić. Nie mam wyczucia jeszcze do tego right clicka.
What? Vehicle reached a checkpoint.
Ale do left clicka mam. <laughs> No, nie każdemu każda postać siada, dlatego jest taka różnorodność. No, ja też nie wiem, widzę na YouTubie, jak ludzie napieprzają, nie wiem, kim ja nie umiem kompletnie grać. Ale tak kompletnie, kompletnie.
Mm, Mister Fantastic na przykład, o.
How? You're...
Jak widzę jakiegoś gościa, który tym ogarnia, to tak, what the hell?
Oh, I was worried.
Ja padam w trymiga na tej postaci.
I like the cold. We're finding our groove.
A! Rocket.
I like
Rocket! Jobs kropka p l. To nie reklama. A, bliżej nie dam. Masz, kuwa, ty mnie leczyłeś, to ja cię wyleczę.
Dracula's... I found one of our critics.
<laughs> Biedny kapitan. Nie radzi sobie z Luną.
I'm hurt.
A! Co to było? Kurwa mać, Psylocke. Kapitan sobie wchodzi na backline, oni mają go absolutnie gdzieś.
Best self. I suck. Immortal chill. I am ready to put on a show.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's get to that before I change my mind.
Pulse charge! Fire!
I was worried.
Nice.
Only sixty seconds left.
To był bardzo głupi ult. To był bardzo głupi ult. Ten znowu na plecach?
You next time.
Ancient beast of Yggsgard, we shall guide you. Our enemies are near.
No dobra, zwiał.
Glow up. I'm hurt.
No akurat musiał podskoczyć dziadyga.
Down to thirty seconds.
Dobra.
We're finding our thanks so much.
<laughs>
The final ten seconds.
O nie! A, no tak, zapomniałem, że ona jak ulta używa, to jest tak jakby schodziła z punktu.
The current score is three, two, zero.
O kurwa, zawał.
Time to switch things up, including which side you're on.
<laughs>
I'm Luna Snow. Like the moon, I shine in darkness.
Nie wiem, i leczę mój team i robię obrażenia.
The right heroes could make all the difference.
Ja się do tej Lunie dobrze bawię.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Jak trzeba, to można lecieć tak zwanego healbota, a jak można sobie pozwolić, to można trochę po D P S-ować też.
You have to stop them from securing the mission area.
Honestly, I didn't like snow growing up. <laughs> Halmoni always tried to throw snowballs with me, though.
Enemy in front of us.
Thor.
Good medicine.
Do I throw like a girl? A nice deep freeze. That one hurt.
That's better.
We're finding our groove. Do I throw like a girl? Immortal chill.
Healed at last.
I feel tough. It's okay, admit it.
Nie! O.
You need me.
A, bo mi się skończyło, jak była jeden hit od, od zgonu.
A nice deep freeze.
Hihihihi, Better Luna.
Do I throw like a girl?
Nie jestem jakąś kurna tam Luną z Eurowizji. Nie, nie, nie. Ja jestem kurwa Luna Healer. Sorry, nie wiem co pieprzę. Tak to jest, jak się wróci po nocy i śpi w dzień. W ogóle widziałem, że nasza ta reprezentantka z Eurowizji, ta Luna, a gdzieś w Wielkiej Brytanii chyba jakiemuś zespołowi supportowała. W sensie, no, jak ktoś nie wie, o co chodzi z supportem, to znaczy, że przed ich koncertem
I am ready to put on a show!
o, no ona miała występ, tak jakby taka rozgrzewka przed koncertem głównym, o, powiedzmy. W takim uproszczeniu.
It's okay, admit it. You need me. I am ready to put on a show!
He?
I like the cold.
He? Wszyscy jeszcze żyją? Wszyscy żyją, dobra. No jeszcze Psylocke zaraz z ultem wleci, na sto procent.
Immortal chill! Snowball fight.
A, bitch! Gotcha! Wiedziałem.
I like the cold.
That put a spring in my step?
Ale ją załatwiłem. Uhuhu.
Never miss!
We're finding our groove. Magnetism can't handle a deep freeze.
Almost about out.
Kurwa, no ten ace to mi się należy jak psu buda.
But not sweet enough.
Snowball fight. Only sixty seconds left. I'm counting on you, Ken.
Need some help.
Good medicine.
I was worried.
Fuck, fuck.
I suck. I am ready to put on a show.
Oj, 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 oj. Coś tu nie siadło.
I am ready to put on a show.
Fajny ulcik, taki nie za dobry. Fuck, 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 stoi na minach.
I like the cold. Final ten seconds. Thanks so much.
Nice. Chyba.
It's okay. Admit it. You need me. We'll have to keep fighting until we have a winner. Disappear! I like the cold. Need some help.
<laughs> Luna Diff, let's go! Dalej mam Ace'a, let's go! Pierwszy mój Ace chyba na Lunie. Ole kurwa, pozamiatałem w tej grze.
Three, two, zero.
Pozamiatałem w tej grze.
Another epic victory!
Dobre freezy siadały. Jak już siadały. Trzy deady tylko miałem. No, dwadzieścia siedem punktów. Faktycznie niedużo jak za M V P na tym. Ee, na supporcie, muszę przyznać.